Przejażdżka za miasto, no skończyła się tak średnio ciekawie ostatnio Krewka za nami została, krew na naszych rękach i na naszych płaczach, Om omerta Trzydziesty trzeci Oho, ma coś do porozmawiania z nami, to nie boję się una tarpa no chi è Sratem? sono rimasto sveglio tutta la notte per cercare di capirlo potrebbe essere uno dei nostri picciotti che non si sente pagato abbastanza qualcuno con le tasche leggere che magari spera di rimettersi in sesto con Morello Frank non c'era ho cercato i libri contabili nella cassaforte per provare a capire chi potrebbe essere Cosa ha scoperto? Ma Che i libri sono spariti. Oh, oh. Frank. Lo conosco da 50 anni. Tutto Frank ciò non succedeva. Lo devo anche a Frank. razem Spolem czy Frank. Ogni dollaro guadagnato, ogni centesimo speso è documentato in quei libri. Se Frank li porta ai federali siamo fregati. No, muovisce da uno snap il rispetto di Frank, quello è lei. Non deve essere tutto un grosso malinteso. L'ho chiamato parecchie volte. Sono andato a casa sua. È sparita, insieme alla moglie e al... Ci pada gne somde. Ma perché? Perché lei. Non lo so. Jim Carmichael Gombian? Di sicuro avrei i suoi motivi. Magari ancora per la storia. Ma cosa, zabbiaste il c ⁇ Che lei ha cercato di annegare. Sì. Quello que a cui ho sparato dopo che me lo ha impedito. Pochissimo, psicoter, mafia. Ti porto a casa, mi prendi. To co tam, żeby mu żona odstrzelił, córkę? Nie! Nic z tych rzeczy! sam mu zastrzelił! Jeżeli nie, nie wierzę. Każą mi zabić każdego. Ta, to mafia to jednak ma... Zakręcone w głowie. Tak jak widzicie rozmowa z Vincenzem z Vincenzem Vincenzo, czy ty widziałeś, żeby on coś działał? No, widzę, że polówki tam ładnie lecą, już niewiele nam brakuje. Eee, już niewiele. 43 osoby i następny odcinek. I ternata, Dobbiamo essere discrete, Tom Inizia con beef maron degli Nola. Ti ho procurato un'auto pulita. Specjalna furka? O tamta? To dla mnie? Co to? A, Gnata mi daje ścięki Przyda się. Gnacik na propsie. Jak Frank zobaczy, to będzie wiedział. On robił furkę. Siadamy. Ładna całkiem. Może nie rozbiję. Dlatego, bo pominę jazdę. <grywy> 42 osoby tylko. To Chinatown. No tutaj ostatnio nam się dobrze nie działo, wiecie. Chinatown było średnio. O, ciężkie. Piąteczek, piątunio, go dopad. Ach, ten piątek, piąteczek, Kiątunio. Każdy z nas rozumie. Via me, mm. Tommy, che mi racconti? Può me. Hai sentito qualcosa di recente? Qualcosa che interessi il don? Beh, dipende. Quanto può valere? 20 dollari. Facciamo 40? Ok, spara. L'FBI è in città. Sono andati da Morello, ma non so per quale... Oh, niente, usmaio. Ma lo sai. Little Tony ha casa wobec tego, co ma ubrychać Black Cat. Parla z nim, nim się zajmie. Pan Grazie. Simpson, bo to znaczy, że oni już mają te księgi. Oh no, oh no, oni już mają księgi. No to marny nasz los. No, Dobra, jedziemy na skróty. Boże, dobrze, ta fura tak szybko jeździ. Ekspresowo. No, gierka mi się nie skraszowała jeszcze ani razu, nie? Fajnie działa. Gra na najtrudniejszym poziomie. Mm, bicie na pięści trochę łatwe, ale strzelanie już jest trudniejsze. Z czego ja też sobie gram na padzie, więc... Oto ja mam. Eee, dawajcie chłopaki, siódmy miecz Gold Series 1933, już dzisiaj. Lost Heaven e, Lancers grają dziś na Stadionie Armory z Empire Bay Cannons. Jedna drużyna pewno wróci dziś do domu z tropem Po heroicznej, pełnej nies niesamowitych zwrotów akcji kampanii, kapitan Bunny Smith wprowadził swoich ludzi na boisko, aby wywalczyć dla Lancersów pierwsze zwycięstwo w Series od ponad dwóch dekad. Oh. Potò miscire se capisci, no, Tatkato, Yabio. Ora... Terror a Les. No. Direi di no. Cos'è questa storia che hai riportato a casa uno che sta con i federali? È venuto a bere e ha un po' alzato il gomito ma ha assunto degli uomini a protezione di una specie di nascondiglio. Dove? ...all'angolo tra O'Kill e Pine. Mi ha dato 10 dollari per portarlo lì e tenere la bocca chiusa. Mi ha detto che l'assessore Ghillotti ha negoziato un accordo tra Morello e l'FBI. Penso che stessero aspettando qualcuno lì dentro. Perché diavolo non ce l'hai detto? L'ho fatto, Tom! Sono andato subito da Frank. Non l'ha detto al Tom? No, no, non l'ha fatto. Tom, che succede? Mamma Szpiega MONKA S. Mamy szpiega! Nie. Właśnie sobie to uzmysłowiliśmy. I ogólnie przypson, Pójdziemy do ciupy. Jak tego nie ogarniemy, pójdziemy do ciupy. Czad. Skończy się w więzieniu. Ale furet w domu. Jaka ładna lokalizacja. Mieszkałabym. No, nie powiem, nie powiem. Mieszkałabym ładnie tu. Podoba mi się. Tak, niby w mieście, ale obok miasta. Idealnie, idealnie. Taką miejscówkę mogłabym mieć. Tylko ogrodzoną. I trzy dobermany biegające dookoła, nie? Siedzę w jego samochodzie, tak? Libry konta Franca. Ja i nie da się zauważyć... No Nie wiem. O, fakt, oh, fakt. Oh. Ledwo. Żwiesili, już wiedzą, że ja jestem za nimi. Ja po włosku, bo wiecie, no, włoska mafia, to leci po włosku. Jakby moi moderatorzy mogli przypominać o potrzebie followowania. <laughs> like he's putting one of the officials in his place or something or other. With the noise of the crowd, it is quite hard to say for sure. Whatever's going on down there, you can see the sense of it. And you just know that whatever happens, the lancers <laughs> <it a> <laughs> are now within minutes of snatching the gold series, which at one stage it appears to be. But they equally teeter on the edge of the feet It all comes down to <laughs> the Bisormia. play. Nobody is warming up in the bullpen.

No, komenda jakaś by się przydała w sumie. Co ja mogłabym sama ją zrobić? Uda mi się ten quest za pierwszym. Na lotnisko chcę uciec z Kubaniec. Przed nami? o nie, nigdy nie uda mu się. U bagiety go zapały. Jo, jo. Dobra, poza tarę zabudowany wjechaliśmy, trzeba gonić, typa, bo nas zniknął. O, Zegon jest zagon z daleko, sied. Aż nam tepnął się jakiś, jakiś samochód przy, przed. Ty, chyba go zgubiłam. Gdzie on jest? Uciekł mi. Tamten, oto tamten, nie? Ja jeszcze mnie nie widzi. Wcale się nie domyśli, moje mordy nie poznają, nie? XD Cristo, forse vogliono farlo uscire dallo stato. Gazzà, uh, non ci voleva. Zaparkuj w zukry delegacji się robi Dobra kazali zaparkować czekaj. co się muszę pewnie za tym wjechać. No bez sensu No ale jak każą to co poradzisz tak każą to działasz, nie Zobaczcie, się dokąd zabierają. No dobra, idę obcadzać, a ja myślę, że oni. Mam to ominąć? Może tą lokalizację trzeba tędy iść dookoła. Na pewno przez policję, nie tylko dookoła. A do przejścia? Mam taki kidding, mam być głównym przejściem? No właśnie, tak czułam, że nie od forki do forki, ładnie widzi, nie. Nie widzi mojego kociego movementu No mam jaja ja, kurde Jondra ze stali mam nie? Dodatki policyjne Zamykamy lotnisko, informator wraz z eskortem pija kryjówkę, przekazanie informatora e, Przejazd na hangaru 5, księgierę odbieram po przekazaniu informatora Shieeeet Dokoń prankę. Mam za dokonać? To nie ja

Anche oh fuck, Capone oh fuck, preso oh fuck, Ed è così che Ennio O, fuck, o, oh fuck, oh fago, fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck. Jednego mam. Czy inni usłyszeli o to pytanie? Czy ten drugi typo uciek tak? Dobra, po cichu trzeba to zrobić, jakoś. Już były strzały, ale może nie ostrzeli, nie? Opak. Nic się. Nooo. Już za Poproszę o serdeczny doping. Niestety. To z głodu pewnie, bo głodna jestem i pewnie dlatego. Ja wiem, to z głodu, na 100% to z głodu chat W tym miejscu, tak? Dobra, tam trzeba od lewej. Frank wylatuje z hangaru. Wiesz ten, znajdę? Anda się naokoło? Oh fakt to jest typo. No ma. Bo ja wam się znikam, taka rola magika Tędy się dało obejść? Dawaj go! No finisher no! Tędy się da, to ja biegnę tędy Do hangaru 5 Ezy, biegły Do hangaru, do hangaru, do hangaru, do hangaru Dobra. Wszyscy <laughs> powalam to <laughs> O takich z pancerduszek teraz będziemy polecieć. Frank. Mi ha mandato il Don. Zamęcza manche Mi E dispiace che tocchi a te, Tommy. Vuoi che gli dica qualcosa? Avrei preferito gestirla meglio, ma Morello mi ha preso di mira. Ma tutto bene, potete uscire. Sotto buon Morello ha voluto farmi una proposta. I libri contabili del Ton in cambio dei biglietti per sparire da qui. Mi hai già consegnato i libri. Non sono stupido, Tom. Sono al sicuro. Morello ha bisogno... E' questa. La chiave di una cassetta alla Grand Imperial Bank in centro. Ho detto che l'avrei consegnata quando l'aereo sarebbe stato pronto al decollo. I suoi dovevano prenderla prima della mia partenza. Ho già pensato a loro: Falle salire sull'aereo. Forza, March, Alice, salite a bordo. Frank, tu vieni con noi. Non adesso, cara. Forza, salite. Jeu et Tom, mię dobijamu dyskutereć di cose importan. Ma Frank, chali zol aereo, march. Pera Elis. O shit. A ten sam. to ten tak to stoi to kto? To chyba pilot. I zabije go na zabije go na ich oczach. Pilot nie widzisz? On no, ciężko rozeznać. kto to. Ti ho già pagato. Sì. ciao dai. Ora hai incassato il doppio. Porta le donne ovunque vogliano andare. Sì, signore. Grazie, Tom. Cristo, Frank. Perché non ci hai chiesto aiuto? Volevo solo venirne fuori, in un modo o nell'altro. Sono stanco, Tom. Sono stanco di mentire a mia moglie, di controllare sotto l'automobile ogni volta che facciamo una gita. Sono stanco di aspettare che il donne pianti una pallottola in fronte. C'è Ops, ho Nie zabije, nie może. Uciekaj. Jezus Maria. Nie zabijam go. A mam dobre serduszko, patrzcie jakie mam dobre serce. O, odszedł. A ten to co? Myślałam, coś się odwaliło. I co, teraz będę walczyć z policją? Ja sama na policjantów? Nie no, nie może tak być. Nie mogę dać na dolny ruch, bo wtedy wam zasłaniam, czy coś tam. HP wam zasłaniam. Czy to znaczy, że jestem nielojalna? Zabierz księgi rachunkowe. Grand Imperial Bank. I tutaj zasadzka, tak? Czekają na mnie. Dzień dobry, chciałabym do skrzydła. Na dole. No nie wiem, ja bym się tam bała wchodzić, nie? Wyczuwam przypał. Mhm. Wyczuwam przypson. To jest pułapka, nie? O, panty, Siema. Gangster Monday. Devo accedere alle cassette di sicurezza, mi manda Frank Colletti. Ah, oh, certo, signor Angelo? Esatto. E I signor Colletti ha detto che sarebbe venuto i e di accompagnarla. Prego, mi segua. Okej, okay, jakoś to dziwnie, to nie wiem się. Ciężkie życie bycie gangsterem, bo co chwilę może wrażenie, że nie ktoś chce Cię odstrzelić. Za każdym razem. Ciągle masz takie uczucie. No nie wiem.

Ja, dobrym kolegą jestem. Księżyc na trupa nie zaglądał. Spotkaliśmy się tu wszyscy po to, aby mogli spoczywać w pokoju. Kim był Frank? Frank był księgowym. Szanuję księgowego swego. A ci to, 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 kto? kto to idzie? Ah, tosto so ci nasci Vrogovie. Stai nervosando i ragazzi, Marco. Io e Sergio siamo qui per farvi le condoglianze. Conoscevo Frank da molto. Praticamente quanto te. Un bravo uomo. Sveglio. Fedele. Huh? Fedele alla moglie e alla figlia ancora di più. È una cosa molto onorevole, Ennio. Eh? Potessi. Sto fissando una lapide con il nome della piccerita. È una tragedia. Dzięki ta za sarduszka. Odblokowane osiągnięcie. Szpicel w rodzinie. Omerta, zakończony. Wszystko co piękne i dobre, kiedyś się kończy, nawet największe przyjaźnie i największa współpraca, tak jak widzicie. Z tego tytułu pamiętajcie, aby nie kończyć współpracy, tylko zaczynać. Subskrybujcie kanał, napiszcie komentarzyk, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście dzwoneczek, a jeżeli jeszcze nie zostawicie serduszka na Twitchu, to jest ten moment, to jest ten moment to zobaczenia w następnym odcinku.